Witam Was serdecznie. Z tej strony Tomek Szczepanowicki Bartnik. W tym odcinku pokażę Wam, jak poławiam pyłek kwiatowy, który przynoszą do ula pszczoły jako obnóża pyłkowe. Pszczółki, odwiedzając kwiaty, pobierają pyłek i formują z niego obnóża, czyli takie grudki, które umieszczają w tylnych koszyczkach na nóżkach. Taki pyłek później przynoszą do ula i magazynują w postaci pierzgi. Kolega <laughs> mnie odwiedził. Taki ładny motylek, nie chce się ode mnie odkleić. W jaki sposób pozyskać taki pyłek? Służy do tego specjalny poławiacz. Uciekaj, kolego. No. Jest tutaj wlotek w dennicy i do tego, do poławiania służy taka płytka poławiająca. Pszczoła, trzymając grudki obnóży na tylnych nóżkach, próbuje się przecisnąć przez takie otwory, podciągając się tutaj o taki rant w płytce i gubi te kuleczki. Następnie pyłek przelatuje przez tą siatkę i trafia do takiej szufladki z dnem z moskitiery, który wsuwam pod spód. Moskitiera jest po to, żeby był dosyć dobry przewiew, bo pyłek bardzo dużo zawiera wody i później trzeba go wysuszyć, przewiać od różnych zanieczyszczeń i zamrozić w zamrażarce. O prozdrowotnych właściwościach pyłków nie muszę chyba zbyt wiele mówić. Każdy, kto jest świadomy, wie, jakie to jest dobrodziejstwo. Jeśli nie wiecie nic o pyłku, zachęcam Was do oglądnięcia wykładów tej pamięci profesora Ryszarda Czarneckiego, który w niesamowity sposób opowiada o apiterapii, o wszystkich produktach pszczelich. Link do jednego z wykładów zamieszczam tu w prawym górnym rogu filmu i możecie sobie go spokojnie oglądać. Jak w ogóle poławia się pyłek? No, pszczółki, nosząc pyłek do ula, uzupełniają sobie zapas w pierzdze. I teraz tak, pszczoły wchodzą tutaj do środka. Tak jak mówiłem, przyciskają się tutaj przez płytki, ale też trzeba mieć możliwość wypuścić w drugą stronę trutnie, które są w ulu. Do tego służą tutaj dwie takie dziurki. Akurat jest pora letnia i za niedługo pszczoły będą wyrzucać trutnie z uli przed jesienią. Więc tak czy siak Zbyt nie będą już blokować wyjścia. Późno poławiam pyłek w tym roku, bo jednak wiosna była dosyć chłodna. Pszczoły bardzo potrzebowały pyłku. Nie chciałem im go odbierać. Z drugiej strony też sporo odkładów robiłem, potrzebowałem pierzgi, żeby wzmocnić taki odkład, żeby się szybko rozwijał. I akurat jest taki okres między akacją a lipą. Lipa teraz już zaczęła kwitnąć, noszą pyłek z różnych ziół. Jest to według mnie bardzo wartościowy pyłek. Będę połował, poławiał jakieś półtorej tygodnia i później już zostawię, żeby pszczoły mocno uzupełniły zapasy w ulu, bo po lipie trzeba będzie bardzo mocno je rozpędzać, żeby do zimy wygryzło się jak najwięcej młodej pszczoły. Oczywiście dobrze odżywionej pszczoły, bo nie możemy im zabierać pokarmu białkowego. Też nie można cały czas poławiać pyłku, bo pszczoły się nauczą i będą przynosić coraz mniejsze kulki na nóżkach i po prostu będą przechodzić przez, przez ten poławiacz. Ja mam tutaj taki drucik, jak wkładam, yy, oczywiście tutaj jest już rodnia założona, żeby nie ściągać, nie kombinować, po prostu wkładam sobie taki drucik i mogę sobie tutaj regulować, czy poławiacz jest otwarty, czy zamknięty. I na przykład, no różnie, zobaczę, jak będzie po prostu przybywało pyłku, bo też muszę w jakiś sposób go wysuszyć, żeby mi się do suszarki zmieściły te obnóża. Mam dwadzieścia osiem poławiaczy i <laughs> trochę jednorazowo po prostu tych obnóży będzie. Czyli na razie przyjmę, że będę dzień poławał, poławiał i, i drugi dzień będę wyłączał poławiacz. Oczywiście pszczoły i tak się nauczą i będą chodzić przez ten poławiacz, ale tego pyłku będzie coraz mniej. Jeżeli chcecie zobaczyć, o, to tutaj, jeżeli otworzę poławiacz, to po prostu pszczoły będą sobie chodzić tutaj bezpośrednio na plastry w rodni. A jeżeli zamknę poławiacz, no to będą zmuszone po prostu przeciskać się przez te tutaj otworki. No i oczywiście trutnie będą się tutaj kotłować i będą wychodzić tymi dziurkami. Myślałem wcześniej robić rurki, ale myślę, że to nie jest jakieś yy, tam wielkie utrudnienie. Przez te rurki tam wiadomo, że trutnie wyjdą i już nie wrócą, ale te wracające od dołu też będą tam zapychać poławiacz, więc według mnie to jest i tak bez sensu. Także myślę, że te dwie dziurki spokojnie wystarczą, żeby te trutnie spokojnie sobie wyszły. I tak trutnie migrują pomiędzy ulami, więc pewnie będą szukać możliwości gdzieś zahaczyć się o ul, w którym nie ma poławiacza. Dobra, zabieram się do pracy. Jeśli do tej pory nie poławialiście pyłku, to bardzo Was gorąco do tego zachęcam. Przede wszystkim jest to niesamowity produkt, który możecie swoim klientom udostępnić. Jest to też dodatkowy zastrzyk ekonomiczny do pasieki.
Oczywiście też trzeba to robić z głową, żeby no, nie obrabować zbytnio <laughs> pszczół z tego pyłku, żeby nadrobiły sobie zaległości, bo jednak brak białka w ulu, no to jest też niedożywiona pszczoła. Dobra, co robię? Muszę teraz ściągnąć wkładkę ograniczającą wlotek. Muszę tutaj je odymić, żeby mi weszły na plastry, żebym ich nie zgniatał. No i wkładam tutaj wkładkę. Na razie sobie ją otworzę, żeby pszczoły dalej swobodnie mogły sobie wchodzić. O, dennica jest już otwarta. I za, jak założę wszystkie poławiacze, sobie je zamknę. Oczywiście robię to właśnie w południe, żeby zbieraczki były w polu, żeby tutaj się nie kotłowały, żeby yy, nas nie żądliły, bo jeżeli będziemy robić to pod wieczór, no to no po prostu będą bronić wlotka. Yy, z drugiej strony, jeżeli robimy to w południe, no to jest mniej tych pszczół, nie będą się zgniatać. Wkładam od razu tutaj szufladę i rodzinka jest przygotowana do poławiania. Również wcześniej nie poławiałem, bo były dosyć spore upały. Też nie chciałem im tutaj psuć wentylacji. Chociaż i tak płytki ja mam na całej szerokości dennicy, więc no też jakaś ta wentylacja jest zachowana. Sprawdzę teraz po dobie, ile przyniosły pyłku. O, coś tutaj przyniosły. A dzisiaj jest znowuż gorąco. Będę musiał otworzyć te poławiacze. No tutaj też coś przyniosły. Tu kolejna rodzinka. No ta też tam niewiele, ale no, widzę, że pszczoły bardziej są zajęte noszeniem nektaru. No standardowo coś tam przynoszą. Myślałem, że jeszcze dobę przytrzymam, ale jutro znowuż będzie upalnie. No jest coś, różnorodny pyłek, czarny, szary, żółty, wszystko jest. Także, tak jak mówiłem, noszą teraz pyłek z ziół. Będę musiał tu wykosić, bo tutaj jest przegorzan.
Już ładne kulki ma. Będzie kwitł za niedługo. I zawsze to dla pszczół coś będzie ciekawego. Tutaj zrobiłem dwa kolejne pola pod ule. Będzie tu dwa przęsła po pięć rodzinek. A tak wygląda przegorzan. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia, cześć.